Cześć, witajcie na kanale Biernatkowo-Bananowo. Dzisiaj pokażemy Wam naszą pierwszą egzotyczną rabatę. Rabata powstała 3 lata temu. Inspiracją był kanał Maćka Iskry, kanał Ogród Macieja i Rośliny Egzotyczne. 3 lata temu całą zimę oglądaliśmy wszystkie filmiki i postanowiliśmy na wiosnę stworzyć swoją własną rabatę egzotyczną. W międzyczasie dostaliśmy w prezencie pierwszą sadzonkę banana Musa basjoo. I to jest ten środkowy bananek tutaj. Z tego jednego banana urosła już cała kępa. Kilka sadzonek już zostało oddzielonych. W tej chwili ma też kolejne maluszki, których tu jeszcze nie widać, ale będzie ich więcej. Banany zimują w gruncie. 2 sezony przezimowały, 2 zimy. Pierwszego roku zimowały w budkach styropianowych bez żadnego wypełnienia i był ścięty ten banan na wysokość około 30-40 centymetrów. I udało mu się przezimować. W tym roku zimowaliśmy w budkach wypełnionych słomą. Kupiliśmy od rolnika z pola balot słomy i w ten sposób zostały pięknie przezimowały mimo bardzo, bardzo zimnej zimy. Musa basjoo to była pierwsza nasza miłość. Drugą miłością okazał się Ensete ventricosum maureli. Piękne czerwone banany, które niestety muszą być wykopywane na zimę i zimować w chłodnym i ciemnym pomieszczeniu. I tak też robimy. Mamy ich kilka sztuk. Dodatkowo posadziliśmy kolokazję. To jest kolokazja giganta kupiona w markecie. Nie wiem dokładnie, czy to jest Kalidora, czy Macroriza. W ubiegłym roku miała 2 metry. Była również zimowana w ciemnym i chłodnym pomieszczeniu. A tu mamy leukokazję Thailand Giant, która z kolei była zimowana w pomieszczeniu, w ciepłym pomieszczeniu, z dostępem do światła i rosła sobie pięknie. Miała naprawdę okazałą część naziemną, bardzo dużo liści przez zimę urosło. No, oczywiście każdy liść zimą jest coraz mniejszy. Ona w ubiegłym roku również miała jakieś 2 metry.
Po zimie przywieźliśmy, wkopaliśmy i wszystkie te liście zimowe zostały spalone słoneczkiem. To jest u nich normalne, ale ma bardzo szybkie tempo wzrostu. Wypuściła już 3 liście, tutaj ten trzeci idzie. Każdy kolejny liść na słońcu będzie coraz większy, więc myślę, że też pokażę w tym roku sporo. Z tyłu mamy kanny. Pod płotem są również wsadzone bulwy kanny Kleopatra, które niestety nie były <clears throat> w żaden sposób podpędzane, tylko zostały bulwy wsadzone prosto do ziemi i dopiero startują. Zobaczymy, co z tego będzie. Rozsiały nam się również rycynusy. W zeszłym roku mieliśmy ogromne, prawie 4-metrowe rycynusy, które same się rozsiały i wysiały się w takich kępach, które musimy niestety porozdzielać, bo rosną za blisko bananów i za blisko siebie. Tutaj też pod tym płotkiem w ubiegłym roku rósł szpaler kanny Indica, która również się porozsiewała sama. I wychodzą nam w różnych miejscach takie sadzoneczki. Zobaczymy, co one pokażą. Tutaj mamy kolejną alokazję. To jest alokazja Black Stem, która też dopiero startuje, również była zimowana w chłodnym pomieszczeniu, bez dostępu światła. Tą alokazję mamy od Rafała z kanału Tropikalnie i jest fajnie. Zobaczymy, jak sobie poradzi. To jest jej drugi sezon. Ensete ventricosum maureli to jest jeden z mniejszych. On, podejrzewam, chyba w zeszłym roku rósł w takiej przyciemnionej, takiej półcienistej rabacie, dlatego nie jest duży, ale mam nadzieję, że w tym roku pokaże, na co go stać. W tej rabatce mam również dziwidło, amorphopalus, nie wiem, czy tytanium, czy koniak, nie pamiętam. To jest jego trzeci sezon, dopiero startuje. Bulwa miała 900 gramów, z tego co pamiętam. <clears throat> Tak, to jest nasza pierwsza kępa Musa basjoo. Tu jest drugi bananek Musa basjoo, który jest dopiero od roku, kupiony w markecie. Sadzonka 30 cm miała w ubiegłym roku, ale pięknie urósł, wypuścił sporo dzieci. Jest kolejny Musa basjoo. Sadzonka przywieziona z Anglii.
A tu mamy jeszcze bananka, który nas zaskoczył. To jest Musa sikkimensis, który również zimował w gruncie. W ubiegłym roku kupiliśmy w sklepie sadzonkę tego banana, ponieważ podobno też bezproblemowo zimują. Niestety mamusia nam zmarła zimą, zgniła. Myśleliśmy, że jest po nim, a okazało się, że wypuściła dzieciątko, nawet dwa, ale jedno niestety nam się uszkodziło. Zobaczymy, czy coś tam dalej będzie rosło. Być może. Musa sikkimensis mają specyficzne, piękne liście takimi paseczkami. Mamy połowę czerwca, więc tak naprawdę to jest dopiero początek rabaty egzotycznej. Ze względu na ten zimny, rekordowo zimny maj, rośliny późno wystartowały, miały bardzo dużo zastojów, bo kiedy temperatura jest niższa niż 10 stopni. W nocy roślinki egzotyczne zatrzymują swój wzrost i czekają na cieplejsze noce, na więcej słońca, wody, nawozu. Zobaczymy, jak ten zakątek będzie wyglądał w sierpniu albo we wrześniu. Myślę, że będzie pięknie. W tej chwili ta największa kępa ma około 2,5 metra wysokości. Spodziewam się, że będą miały około 4 metrów na koniec sezonu. Dzięki, pozdrawiam.